Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jako sympatyk sportu i kibic powinienem być radosny, więc jestem. Jako krakowianin powinienem być radosny, więc jestem, ponieważ Kraków organizuje Igrzyska Europejskie. I Kraków wygra na tym, bo prezydent Majchrowski tak chytrze pokombinował, że wyciągnął kupę kasy od państwa. Od pani, od pana, ode mnie. Więc cieszmy się razem wspólnie z tych igrzysk. Dlatego piosenka będzie radosna, optymistyczna i do boju nasi!
Ruszyły Igrzyska Europejskie w Krakowie i w okolicach. Niech cały sportowy wszechświat się dowie, że będą sportowcy tu kicać. Ekipy dotychczas wszelkie zjeżdżały do Mińska oraz do Baku. Zaś tym razem celem wcale niemałym chłopaków i dziewcząt jest Kraków. Nikt nie chciał imprezy, zbyt duża kasa, więc w końcu zgodzili się nasi. Z przetargu wycofał się nawet Kazań i wziął rzecz w swe ręce pan Sasin. To gwarant sukcesu igrzysk, jak sądzę, choć bilans imprezy jest twardy. Gość umie wydawać z fasonem pieniądze, tym razem są to dwa miliardy. Ujrzymy rozgrywki w sportach lubianych, rzut cepem, belotka i bierki. Plucie do celu i berek kucany, a także tańczące fajerki. Gra w picz i polo to deser imprezy, tu mocniej rozpalą się głowy. A gdyby ktoś od tych sportów miał przesyt, dość dużo dyscyplin niszowych. Radość, że kraj płynie mlekiem i miodem, na twarzach wesołych nam błyska. Smród zawsze innym przykryje się smrodem, a prysną pod pachę igrzyska.
Podobno jeszcze łyżwiarstwo plażowe ma dojść w trakcie następnych igrzysk. Proszę Państwa, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego czerwca, Dzień Ojca i Syna. Nie, Dzień Ojca tylko. Panowie ojcowie, ja sam jestem ojcem, więc panom i sobie szapoba.
że dajemy radę. A imieniny przy okazji, <laughs> ja się podpięli się pod dzisiejszy Dzień Ojca, imieniny obchodzą Wanda i Zenon, a także Agrypina, Albin, Anna, Arystokles, Anatazy, nie, Atanazy, przepraszam bardzo, Atanazy, Edeltruda, Jan Józef, Maria, Piotr, Sydonia i Zenona. Wszystkiego dobrego Państwu również. Wszystkim nietypowe święta poza Dniem Ojca. Nietypowe święta, Dzień Służby Publicznej, o, Międzynarodowy Dzień Wdów jest, Dzień Wędkarza. Wszystkim Państwu, którzy moczą kija. Dzień Olimpijski, no i, no i, no i gra półsłówek na koniec, tym razem pan Jurek Zawistowski przypomniał mi bardzo fajową grę półsłówek. Rój Hektora. Do widzenia. Do jutra. Sportowe pozdrowienia.